Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to będzie film o dziesięciodniowych zapasach żywności i wody. Jak widzicie, tutaj mieszkanie na wsi ma ten plus, że mamy swoje zapasy. Jakieś swoje owoce. Okej, dobra. Skąd pomysł w ogóle na ten film? W niedzielnym głównym wydaniu wiadomości pojawiła się informacja, że tam jakaś gazeta niemiecka, pewnie jakiś tam Der Spiegel czy jakiś inny Koszer Zeitung, napisało, że jest jakiś przeciek, że rząd pracuje nad taką uchwałą, która będzie zachęcać Niemców do tego, że, żeby gromadzili zapasy dziesięciodniowe żywności i wody. Oczywiście się zrobiła burza w szklance wody. Jest jeden plus, chłopaki z Preppers Poland mogli się pokazać w dzienniku. Pozdrawiam w ogóle całe Preppers Poland, zwłaszcza Sławka. Wiem, że ogląda. W poniedziałek już moi rodzice do mnie dzwonili w pracy, jakieś osoby, nawet część z was do mnie pisała o tych zapasach, coś tam już niektórzy panikują, czy będzie wojna z Rosją. <laughs> Myślę, że to nie chodzi wcale o Rosję, tylko chodzi o jakiś zamach terrorystyczny, inne wydarzenie. Możliwe, że jest to też kwestia jakichś takich, nie wiem, <laughs> popyt wewnętrzny chcą sobie zwiększyć. Tak czy siak, dużo osób pytało, a gdzie ja to pomieszczę, więc chciałem wam, nie wiem, pokrótce powiedzieć, jak takie zapasy zrobić. Jest taki film, który możecie też, nie wiem, pokazać mamie, tacie, jeżeli będą pytać, co to są ci prepersi, co z tymi zapasami, gdzieś tam się będą martwić.
Może jest to
Gdzieś, <laughs> może ten film będzie gdzieś tam dobrą okazją do tego, żeby zainteresować rodzinę tym, co też lubicie. Mając kawałek pola i trochę dyni, kapusty i jakichś innych roślin, no nie trzeba robić takich jakichś wielkich zapasów, bo wszystko jest gdzieś tam pod ręką. Jeżeli pamiętacie mój film o pestce i jak z pestki zrobić drzewo, to tu wam pokażę śliwkę. Jak widzicie, to jest śliwka. I tu sobie wyrasta śliwka, która... Wam zrobię zbliżenie, żeby było dobrze widać. Śliwka, która po prostu z takiego owocu, który spod drzewa wypadła. Nic tu, nikt jej nie pomagał, po prostu sama z siebie zamienia się w drzewo. Człowiek może wytrzymać trzy minuty bez oddechu, trzy dni bez wody i trzydzieści dni bez jedzenia. Więc woda jest ważniejsza od jedzenia w tym naszym zapasie, więc zajmijmy się wodą.
Jak widzicie, mamy tu dziewięć litrów wody. Dwie zgrzewki to jest litrów osiemnaście, czyli zapas wody dla człowieka na dziewięć dni. Potrzebowalibyśmy, powiedzmy, jeszcze jedną dwulitrową butelkę. Ja bym do tego dołożył dwie, czy nawet jeszcze pół zgrzewki, bo tej wody lepiej mieć zawsze. To jest woda tylko do picia, taka, która jest nam potrzebna do gotowania, do mycia się i tak dalej. Będziemy potrzebowali inną wodę. Jeżeli będziecie korzystać z butelek takich pięciolitrowych, dużych, to wystarczą wam cztery butelki na te dziesięć dni. Myślę, że mimo wszystko takie butelki półtoralitrowe są bardziej poręczne i może wygodniejsze. Zawsze taką wodę też, jeżeli nie pijecie na co dzień, możecie ją ze sobą zabierać na przykład na jakiś trening, spacer w góry i tak dalej. I ten zapas gdzieś tam wymieniać, bo ta woda nie może sobie jakoś tam bez końca stać. Ten zapas trzeba odnawiać, tak samo jak zapas żywności. Ok, idziemy zobaczyć jakieś puchy. Ok, oczywiście ten nasz zapas tej żywności możemy oprzeć o jakieś takie gotowe dania w puszkach. Tu mamy na przykład fasolkę, nie wiem, która jest z czego. Jedna jest z Biedry, druga jest z Netto, będzie jakiś test porównawczy. Ale takie rzeczy, zresztą Krzysiek Lis ostatnio o tym mówił, one są fajne jako zapasy w momencie, kiedy gdzieś tam jeździcie na wakacje, jeździcie na biwaki, nie wiem, na strzelanki A S G, tak samo jak, nie wiem, gotowe racje żywnościowe, takie M R E. To jest wszystko fajne, jeżeli gdzieś to zużyjecie, no bo bez sensu robić zapas żywności, którą po terminie przydatności będziecie musieli wyrzucić. Tu mam na przykład, widzicie, o, mąka, z mąki można zrobić dużo rzeczy, tu mam jakiś makaron, może to być ryż, fasola, to są takie rzeczy, które gdzieś tam używacie w domu, kaszę na przykład, też różniste i to chodzi o to, żeby po prostu tego kupić więcej. Na przykład brzoskwinie w syropie, no jeżeli macie ryż i brzoskwinie, możecie zrobić jakiś taki deserowy posiłek, który będzie dość pożywny. Tylko trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będziemy gotować ryż, makaron, kaszę, potrzebujemy dodatkowej wody, bo do ugotowania tych rzeczy też będziemy potrzebowali właśnie wody. Na przykład mamy takie brzoskwinie, wiemy, że nie wiem, dwa razy do roku mama, żona czy tam siostra robi jakiś tort z brzoskwiniami takimi, więc kupujemy te brzoskwinie, dwie puszki na przykład i one sobie stoją i czekają, są w naszym zapasie żywności. Przychodzi ten dzień, kiedy jest ta impreza, kiedy już wszyscy czekają na ten tort. Oczywiście to jest tylko przykład, to może być ananas, to może być cokolwiek innego. I już nie musicie iść do sklepu i kupować tego produktu, tylko on jest w waszym zapasie żywności i wymieniacie go i znowu za rok będzie ten tort z brzoskwiniami. Tak samo się dotyczy, nie wiem, przecierów pomidorowych i takich różnych rzeczy. Po prostu tego kupujecie dwa razy więcej niż normalnie i za każdym razem, kiedy tam te daty przydatności się kończą, czy nawet wcześniej, wymieniacie to na nowe produkty. Tak naprawdę, żeby ten zapas żywności was więcej nie kosztował. Tak jak wspominałem o Krzyśku Lisie, on gdzieś tam porusza bardzo szeroko te tematy. To tak samo może być, nie wiem, każdy z was co innego spożywa w domu. Może to być yy, yy, słoik Nutelli dodatkowy na przykład, jeżeli jecie Nutellę.
Zapas żywności na dwa dni, no musicie sobie policzyć kalorie, zobaczyć, ile wy jecie i zrobić ten zapas taki, żeby był gdzieś tam on bardziej, nie wiem, zróżnicowany, żeby nie wpieprzać cały czas na przykład ravioli w sosie bolońskim albo brzoskwiń z ryżem, czy tam z sosem pomidorowym, tylko żeby to były różne rzeczy. Zresztą pewnie w domu też jecie różne rzeczy, różne posiłki przygotowujecie, więc stworzenie takiego zapasu, no powiedzmy, jeżeli tu by było tych puszek dwa razy więcej z jakimiś przecierami pomidorowymi, z różnymi jakimiś takimi innymi produktami, których używacie, to pewnie dla dwuosobowej rodziny tam, nie wiem, trzy paczki ryżu, trzy paczki makaronu, jakaś tam mąka, czy tam dwie paczki kaszy, jeszcze parę puszek, czy jakichś przecierów pomidorowych i byłby to zapas na te dziesięć dni dla dwóch osób. Jeżeli tych osób jest więcej, trzeba będzie tego po prostu przygotować więcej. Jak widzicie, jakieś własne przetwory to też jest jakiś pomysł właśnie na, na część takich zapasów. Poza tym takie ogórki zrobione przez siebie samego czy kapusta gdzieś tam pewnie są lepsze niż te ze sklepu. A jeżeli będziecie mieli zapas rzeczy takich właśnie jak kaszy, makarony i inne produkty, których używacie codziennie, to nie spotkacie się z sytuacją, że coś wam się skończy, nie zaskoczy was żadna sytuacja. Jak widzicie, mam tu deszczówkę, która zbiera się z dachu, z takiej wiaty, pod którą stoi samochód. Oczywiście ta woda nie nadaje się do picia, nawet za bardzo do mycia. Gdzieś tu latają jakieś gołębie, ptaki, odchody, ta woda jest niezdatna. Można ją uzdatnić, przefiltrować, przegotować i wtedy nadaje się do, do mycia, do spożycia. Ale o tym może zrobimy sobie jakiś y, kiedyś inny materiał. Skupmy się na takich warunkach miejskich, w których nie macie możliwości gromadzenia deszczówki, ani nie potraficie filtrować wody, po prostu musicie zrobić zapas. Okej, ustaliliśmy, że te dwie i pół zgrzewki to jest porcja dla jednej osoby. Yy, Powiedziałbym tak, jeżeli ktoś yy, nie ma dużo miejsca, w tym momencie te pół zgrzewki przeznacza gdzieś na tą higienę, no nawet trochę więcej, cztery wody, bo tam nam wyszło cztery butelki z tych trzech zgrzewek na cele higieniczne, sanitarne, nazwijmy je to tak, czyli mycie się, trzeba umyć zęby pod pachami, gdzieś tam w takich ważnych jeszcze części ciała, tak zwane niesforne trzeba umyć. Niepotrzebne nam jest jakieś, nie wiem, zakażenie dróg moczowych, poza tym ciężko w takiej ciężkiej sytuacji bardzo trudno by było wytrzymać z takimi osobami, które się nie myją. E, higiena jest bardzo ważna i jeżeli macie więcej miejsca, to do tych dwóch i pół zgrzewki do spożycia poleciłbym Wam dodać kolejną zgrzewkę właśnie do gotowania i do celów sanitarnych. Myślę, że gdzieś tam ten temat tylko dotknąłem. Tak jak wspominałem o Krzyśku Lisie, możecie wpaść na jego kanał, on już niejednokrotnie te wszystkie zapasy na ciężkie czasy przerabiał. To jest taka, taki jego konik główny, jakiś tam powiedzmy nurt kanału, taki miejski preparing. Ja bardziej zajmuję się już tym, co się stanie po apokalipsie.
Aczkolwiek gdzieś tam też te przygotowania swoje czynię. Mój przypadek jest trochę inny, bo jak widzieliście, mam tu w okolicy całą masę innych rzeczy. Mam jeszcze studnię, jedną, drugą, zbieram deszczówkę, więc moje zapasy wyglądają zupełnie inaczej niż mogą wyglądać wasze. Napiszcie w komentarzach, czy robicie zapasy, czy macie zamiar robić zapasy, czy boicie się wojny z Rosją, czy boicie się, nie wiem, ataku terrorystycznego, bo myślę, że Niemcy nie boją się wojny z Rosją, bo mają bufor w postaci Polski. Jeżeli do czegoś dojdzie, to oni właśnie przyjadą tutaj już yy, <laughs> pod naszą granicę i tam gdzieś zatrzyma się front. Oni raczej będą bezpieczni. Myślę, że bardziej obawiają się jakiegoś ataku terrorystycznego i będą chcieli zatrzymać tych swoich obywateli w domach yy, na wypadek, gdyby stało się coś nieoczekiwanego, a zagrożenia terrorystyczne w dzisiejszych czasach nie są jak najbardziej niczym wyssanym z palca, tylko realnym zagrożeniem, zwłaszcza w takim kraju jak Niemcy. Dzięki Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Do zobaczenia na szlaku.